Witam serdecznie. Dzisiaj dwa tematy Wam pokażę. Wemos D1 Mini. Tutaj będzie pomiar temperatury DS18B20 i zasilanie z takiego powerbanka. To będzie pomiar temperatury w szklarni. Chcę wiedzieć, jaka tam jest temperatura w nocy, w dzień i zobaczymy, ile ten powerbank wytrzyma. Jest w pełni naładowany. Tutaj świeci, tutaj jest takie, o, teraz może będzie lepiej widać, jest kontrolka, że jest naładowany. Tutaj wskaźnik jest na maksa. No zobaczymy, jak to będzie się zachowywać to ładowanie i te akumulatorki w środku, czy wytrzymają i jak długo. To jest jedna rzecz. Za chwilkę przejdę do konfiguracji, chociaż konfiguracja jest bardzo prosta, już nieraz widzieliście. Tutaj trzeba pamiętać o oporniku 4,7 kg. W zasadzie nie wiem, czy Wam pokazać, jak ja to konfiguruję, bo film się zrobi długi, a już w niejednym filmie pokazywałem tą konfigurację. Może Wam pokażę gotowe urządzenie, będzie szybciej. A jeśli ktoś nie wie, no to patrzcie w moje poprzednie filmy lub zadawajcie pytanie to pod filmem, no to pokażę tą konfigurację od początku do końca. Dlatego na Wemosie, bo zasilanie na USB tutaj nie trzeba, tak jak w przypadku Sonoffa Basic, ciągnąć jakichś przewodów 230 V, tylko można zasilić to z USB, chociaż prawidłowe zasilanie, takie jest moje zdanie i nie tylko moje, bo gdzieś tam na forum sobie możecie przeczytać, że zasilanie powinno być za pomocą tych pinów. Tutaj jest 5 V i jest masa. Także tutaj zasilanie z tych pinów, nie przez USB. USB tylko służy nam do programowania. No ale spróbujemy w ten sposób, co Wam przed chwilą powiedziałem. I drugi temat, pokażę Wam, jakie są postępy z bramą przesuwną. No nie zawsze mam czas, godzina, dwie po pracy, no ale w ciągu tygodnia coś się zawsze zamontuje. W tym przypadku mam zamontowaną listwę zębatą. Następny film może będzie Z zamontowanym silnikiem, czujki. No i zobaczycie w kolejnych filmach, jakie są postępy. Może przed lutowaniem pokażę Wam, jak ściągnąć soft. Już to pokazywałem milion razy, niech to będzie milion pierwszy raz. Dlatego, że no też wiele pytań mam. Ten soft się zmienia, chodzi o GUI Generic. <clears throat> Co chwila są nowe rzeczy dodawane, coś tam zmieniane. No w każdym razie jak napiszecie sobie GUI Generic, na pierwszym miejscu macie stronę, pokażę Wam się strona, w której możecie sobie ten soft wygenerować. Pierwszą rzeczą to jest albo płytka, wybieracie tu odpowiednią płytkę. Tych płytek jest naprawdę dużo, bo dużo firm różnych robi płytki i no i dobrze w zasadzie. Druga sprawa to jest procesor. Procesor Wemos D1 Mini ma 8266. Wiadomo, że można tutaj wybrać moduły 8285. Przeważnie zwracajcie uwagę, jak kupujecie Sonoffa. Tam są różne Sonoff Basic. Jeden moduł jest taki, drugi jest taki. Niby wszystko jest basic, ale to jednak różne są układy. <clears throat> No ale dobra, do rzeczy. Jeśli chodzi o temperaturę, tutaj nas tylko interesuje DS18B20. I ten zaznaczamy sobie ten układ scalony, bo to jest układ scalony DS18B20 i generujemy binarkę. Ta binarka nam się ściągnie <clears throat> i możemy tutaj, wiadomo, sobie pobrać. Ja zawsze robię, że pobieram tą binarkę i przechodzę do wgrywania tego do tej binarki do Wemosa D1 Mini. Wgrywam programem Flash Download Tools. Już to też pokazywałem 1000 któryś tam raz. Wybieramy 8266, bo taki akurat mam moduł Wi-Fi. Wyszukujemy tutaj ścieżkę dostępu. Ścieżka dostępu jest w pobranych. Zaznaczam. No i wgrywamy.
Wgrywamy ten soft do naszego układu. Ja może wcześniej wyczyszczę, bo nie wiem, co tam było w środku. Dobra, wyczyszczone jest. Wgrywam soft. Jeśli mi się pokazuje MAC adres tutaj w tych i te wszystkie dane informacyjne, jeśli chodzi o ten układ, ale przede wszystkim MAC adres, no to już jest pół sukcesu, bo on po prostu komputer widzi naszego Wemosa. To też niedługo trwa. W sumie to jest szybka akcja, żeby tutaj nam się wgrał ten soft. No i tak, widzicie tutaj na pierwszym miejscu nasza supla po ponownym wyciągnięciu i włożeniu wtyczki USB rozsyła sieć, czyli łączymy się z tą siecią i przechodzimy do wyszukiwarki. I w wyszukiwarce prosty temat. Wchodzimy na konfigurację 192.168.4.1. Pierwszą rzeczą, co robimy, to pamiętajcie, ustawienie urządzenia. Ustawienie urządzenia. Ja tutaj może nie będę ponownie konfigurował GPIO 0, albo dobra, no niech będzie podobna konfiguracja, 5 sekund. Zawsze w generiku, z tego co zauważyłem, jest GPIO 0. Jest to, wiadomo, że można tą konfigurację wyłączyć, no ale na GPIO 0, czyli D3 jest konfiguracja. Zapiszemy to i wracamy do sensora naszego. I tutaj włączymy sobie na tego naszego Ten nasz pomiar temperatury, tak by był blisko, tak sobie myślę, na D8, czyli GPIO 15, tak by był blisko 3,3 V, bym nie musiał daleko lutować. Chociaż masa jest z drugiej strony, ale mimo wszystko zrobię właśnie w ten sposób, czyli D8, jak odwrócicie sobie Wemosa, no to D8 jest zaraz koło 3,3 V. No i zaznaczam D8, zapisuję, dane są zapisane. Tu jest korekta dla sensorów. Co tu mamy? Aha, tu konfigurację już żeśmy mieli. No i pierwsza strona. Pierwsza strona z ustawieniami z sieci Wi-Fi i ustawieniami supli. Dobra, widzimy się na lutowaniu. Polutowałem to w ten sposób. Może Wam tutaj pokażę. Tak, to jest polutowane. Tak, na szybko, na pająka, żeby tylko przetestować, ile ten akumulator wytrzyma.
I to daję do szklarni. Może Wam pokażę. 23 stopnie, 20,3. Taka temperatura. Zaniosę do szklarni i jeszcze tak na szybko Wam pokażę, co z tą bramą, jakie postępy. No i zobaczcie, miałem chwilę czasu po pracy i tak zrobiłem taki montaż listwy zębatej. Listwa jest 4 metry. Tak to wygląda. Listwa zamocowana na tulejkach. Tutaj musiałem dodać jeszcze dwie podkładki, bo silnikiem to mierzyłem i tak będzie dobrze. No w tym tygodniu co będzie, zamontuję czujki tu w tym miejscu. No i postaram się zamocować silnik lub też stojak do silnika, bo ten beton jest trochę niżej, ale tam jest regulacja. W Nice, w Robusie jest to, no nie podoba mi się montaż tego silnika, ale to pokażę Wam w następnym filmie, jak to wygląda. Listwa była w komplecie stalowa. Teraz dosyć często są montowane listwy plastikowe, jak ja to nazywam. One ciszej pracują, no ale tu akurat była w komplecie, także tak to wygląda. Dobra, i to wszystko. Dzięki za uwagę. Do następnego razu. Suby, łapki, pamiętajcie.